Czy namawiał do odstępstwa, czy nie? A dzisiaj jest powiedziane w Nowym Testamencie, po owocach ich rozpoznacie. Czy wiecie, i chciałbym, żebyście na to zwrócili uwagę. Popatrzcie na owoce, które są, tak? Bo wiele razy ludzie będą do was przychodzić, żebyście patrzyli źle na Kościół i źle na liderów. No bo liderzy to nie zawsze są, przeważnie liderzy są nielubiani. Wiecie, ja myślałem, tak, że wrócę do mojej rodziny, że jeżeli człowiek, moja żona jest wierząca, jeżeli ja jestem wierzący, jeżeli naprawdę stanęliśmy do Bogu do dyspozycji tak, jak umieliśmy najszczerzej, to w naszym domu nie będzie problemów. Nasze dzieci będą ciągle chodzić ze złożonymi rękami i tylko skrzydła im doczepić. Ale nie tak było. Wcale tak nie było. I przyszedł wiek dorastania i nagle moje dzieci zaczęły słuchać innej muzyki. I nagle gdzieś wieczorem coś chcą wychodzić. I tato, co ty, to dzisiaj taki czas? Sobie pomyślałem, Boże, gdzie te wzorce? Przecież u nas tego nie widzieli. Skąd się to wzięło, dziadostwo? I wtedy powiedziałem, pamiętam, jak do mojej córki powiedziałem kiedyś, ona nic złego jeszcze nie robiła, ale mieliśmy sąsiadkę narkomanko-hipiskę i powiedziałem, żadnych kontaktów z nią. Ale tato, ja pracuję nad jej zbawieniem. Tak pracowała, że chodziły po różnych miejscach. Ja mówię, o kochana, nic z tego. Nic z tego. I myślała, że mnie w bambuko zrobi. I tam sygnały sobie jakieś, to paluszkami z tyłu, to... Ale ja taki ciemny to jeszcze nie jestem, trochę ciemny blond może. I poszedłem, kiedy widziałem, tato, idę po zeszyt do koleżanki. No to idź, kochanie. Poszła, a ja za nią. Patrzę się, siedzą w kawiarni, wprawdzie przy Coca-Coli, ale z nią, tamta papieroska pali, córka nie. Ja przyszedłem, mówię, córeczko, coś ten zeszyt tak jakoś dziwnie wygląda. Ona zbladła, mówi, tatusiu, idź do domu. Ja zaraz przyjdę. Ja mówię, ja ci wierzę, że ty zaraz przyjdziesz, ale ze mną. To chociaż siądź. Ja mówię, ja lubię stać. Wszyscy ludzie w kawiarni na mnie patrzyli, a ja stałem nad nią. Więc wstała wściekła. Zostawiła Coca-Colę i poszła ze mną. Przyszła do domu, trzasnęła drzwiami. Nie wyjdę, tato zły, wredny, taki jakiś tam. Wiecie, nie wiem, co ona sobie myślała, ale coś musiała mocno namyśleć. I nawet się nie myła, więc poszła spać tak, jak była, aż dymiło z jej pokoju. Ale rano przyszła o 6:00, obudziła mnie i mówi, tatusiu, żyjesz? Ja mówię, żyję. A czemu mówisz, córeczko, czy ja żyję? Tato, co ja wczoraj na ciebie namyślałem, to ty lepiej nie pytaj. Nie pytam ją, po co miałbym jej nie przebaczyć? <laughs> Więc nie pytam.
I mówi, ale w nocy miałam sen. I Bóg mi pokazał, co się stanie, jak ty umrzesz. I przyszła i płakała, stała, drżała i płakała. Mówi, tato, ja cię kocham i ja respektuję twoje zdanie. Wiecie, serce mnie, ja się z jednej strony cieszyłem, ale z drugiej strony płakałem przed Panem. Powiedziałem, Boże, czy to aż tak musiało być? Czy aż do takiego zgrzytu między nami musiało dojść? No widocznie musiało. Moje dzieci służą Bogu, ale były takie momenty w życiu, gdzie musiałem zainterweniować. I co myślicie, że oni wtedy o mnie dobrze myśleli? Co ona do mnie mówiła? Tato, co ja na twój temat namyślałam? Jak ci życzyłam, to lepiej, żebyś nie wiedział. Nie? To znaczy, że lider czasami jest pod takim obstrzałem. Ale lider musi coś zrobić, żebyście nie poszli na maliny. Żebyście nie poszli na manowce. Żeby diabeł was nie dopadł. Więc jeżeli ma duchową odpowiedzialność, jeżeli ma duchowe wyjrzenie, to wam zrobi coś, co się wam nie spodoba, ale co jest dla was zabezpieczeniem, co jest dla was dobre, co jest dla was zapewnieniem Bożego błogosławieństwa. Ale człowiek nie rozumie czasami na początku. Później zrozumie. Ale kiedy później zrozumie, to nie cofniesz tego, co nagadałeś wcześniej, tak? Więc już dzisiaj lepiej zobaczyć owoce, które się dzieją i zobaczyć efekty działania i powiedzieć, no jednak ten Kościół jest duchowy. Jednak w tym Kościele jest Boża moc. Jest Boże namaszczenie. O to modliliśmy się. To mamy. Są pewne działania, gdzie ludzie mają błogosławieństwo. To są owoce. A że są rzeczy, które nam się nie podobają, no to musimy jeszcze to rozważyć, bo może problem jest w nas, tak? Więc Biblia, kiedy mówi, myślcie o tym, co prawdziwe, a nie wyimaginowane, to znaczy dostrzegajmy owoce, bo czasami chcemy gruszki na wierzbie, a wiemy, że one tam nie rosną. Chyba że sztuczne. Więc nie oczekujmy tego, bo się zawiedziemy, bo wtedy będzie nas boleć. Myślcie o tym, co czyste, co miłe, chwalebne, co jest cnotą i godne pochwały. Czyli patrzcie na siebie, w innym miejscu jest powiedziane, baczcie na siebie, pobudzając się do dobrych uczynków. Zachęcając siebie. A jak się zachęcamy? Mówimy, uda ci się, tak? Uda ci się. Mówimy do... Będę trochę złośliwy, przepraszam. Mówimy do kobiety, jesteś taka piękna, jeszcze jak tą fryzurę kolorową zmienisz na normalną, to będziesz jeszcze piękniejsza. Tak? I ona się obraża, a później zmienia i jest piękniejsza. <laughs> Byłem złośliwy.
Ale kiedy chcemy się pobudzić, zachęcić, to mówimy, uda ci się. Uda ci się, dasz radę. Jak dziecko uczy się chodzić, to mówimy, dasz radę. Klapnie sobie na tyłeczek, podnosimy, dasz radę. I dziecko zachęcone idzie. A jeżeli mówimy, ty matole, znowu upadłeś, to ono się boi ruszyć. Nie? Ja widziałem dziecko, które szło i upadło i spojrzało na ojca, wstało, wiecie, nawet nie płakało, ale wstało, spojrzało na ojca i się zesikało ze strachu. Taka emocja. Taka emocja. Ale widziałem inne dziecko, które gorzej chodziło i gorzej mówiło, a matka patrzyła i mówi, popatrz, jaki śliczny. Nieważne, że tamto lepiej mówi, ale popatrz, moje potrafi. I z niego będzie ktoś. I dziecko się rozwijało, bo ma przychylność, bo ma wsparcie, bo ma zachętę. Myślcie o tym, co jest cnotą, co jest godne pochwały, co jest należne. Myślcie o tym. Wiecie, ja do mojej żony kiedyś powiedziałem, kochanie, nie możesz tak recenzować moich kazań. Możesz je recenzować, owszem, ale nie możesz być taka, no, <clears throat> mocna w tym. Ona jest matematyczką i ona lubi takie punkt, podpunkt, rozwinięcie. A ja taki nie jestem, jak widzicie. Nie? Mój styl kazań jest zupełnie inny. Ja jestem bardziej proroczy jak nauczający. Ale moja żona, jak ktoś mówi nawet drętwe kazanie, ale jest poukładane, to ona patrzy na niego i mówi, ale rewelacja, nie? Jej się struktura kazania podoba. Ja myślę, że treść też, ale ja mówię, no ale ja taki nie jestem, ja już taki nie będę, więc lepiej, no nie męcz mnie, bo ja mogę to zrobić, ale w tym nie będzie życia. Jeżeli w tym nie ma życia, to ja się męczę głosząc. A jeżeli w tym jest życie, to nawet jak coś palnę, to ja jestem w tym swobodny. Ja mówię, ja tego nie rozumiem. Ale już zrozumiałem, że mi odpuściła mi pewne rzeczy, chwała Bogu. I zacząłem głosić lepsze kazania. I ona mówi, no jednak potrafisz. Ja mówię, ale bo mi popuściłaś. A tak jak wychodziłem za kazalnicę i patrzyłem na ciebie, to już gulę tu miałem. Po prostu blokowało mnie coś. Bałem się jej oceny. A moja żona powinna mnie wspierać, bo Bóg stworzył niewiastę, żeby była Adamowi wsparciem, tak? Moja żona spełnia swoją rolę, ale nie od razu ją spełniała w takim znaczeniu. Czyńcie to. Dalej idziemy, żeby nie przeciągać, bo chcemy się jeszcze modlić. Czyńcie to, czegoście się nauczyli i przejęliście, co słyszeliście i co widzieliście u mnie, napisał apostoł Paweł. Ja myślę, drodzy, że są pewne zachowania. Oczywiście Nie jest uczeń nad mistrza, ale sami wiemy, że teraz jest tak, że jak ja chcę iść na przykład coś zrobić na komputerze, teraz tu jechałem, chciałem sobie jakieś wykłady wgrać na MP3 i chciałem listę odtwarzania zrobić i coś mi komputer tego nie przyjmował, to zawołałem mojego syna, 16-latka i mówię: Dawid, jak się to robi? A on mówi: tato, bo to trzeba na okrętkę, bo ten program akurat nie tego nie obsługuje, więc ja poklikał, mówi, popatrz. Ja mówię: synu, poklikałeś, ja widziałem, że poklikałeś, ale co ty naklikałeś, to ja nie wiem. No bo to tato, to wiesz, to już to pokolenie to już tak odchodzi. Tak mi to wytłumaczy. A to pokolenie przychodzi. Ratunku. Ja jeszcze nie chcę odchodzić. Jeszcze mam misję do spełnienia. Ale to już to pokolenie i tak na mnie patrzy jak na wapniaka. I wiem, że w pewnych rzeczach mnie przerósł.